Cele na ten rok. I może bardziej nie na ten rok, a na następne lata już jednak z dwukrotnego udoju jest no ciężko tutaj tę wydajność zwiększyć, dlatego staramy się, żeby jak najbardziej wyrównać stado, żeby zapewnić krowom najlepszy komfort, dobrostan, żeby one jak najdłużej żyły. I też no, trochę zamierzamy podnieść suchomasę w mleku. To też się przełoży na lepszą cenę mleka i może w tym kierunku też no, poprawić tę opłacalność produkcji. Też dużo się stawia na to właśnie długowieczność, bo to też nam daje możliwość sprzedaży krów, jałówek, cieliczek do dalszego chowu i z tego też przynajmniej w tym czasie jest jakiś dodatkowy zysk. Zawsze warto ten dobrostan poprawiać, bo jednak jak jest dobry dobrostan, to mamy wszelkiego rodzaju mniej innych problemów. Nie ma problemów z kulawiznami, z zapaleniami wymion, co też się przekłada później na, na więcej czasu, bo jednak każda interwencja wymaga naszego czasu, co taki jest teraz kluczowy. No i też dodatkowo ponosimy koszty. Wydaje mi się, że tutaj no, pasja to jest kluczowa, żeby osiągnąć jakiś taki wyższy poziom, żeby być jednym z najlepszych. Można coś robić dobrze, ale jednak takiego, tej pewnej granicy, no, bez tego nie przeskoczymy. Bez tej, bez tej pasji po prostu. To, czego byśmy sobie życzyli, to na pewno stabilizacja ceny mleka. To pomogłoby po prostu planowanie dalsze i, i rozwój gospodarstwa.